Wiecie, że naprawdę mamy drugi żołądek, taki specjalnie na słodycze, bo mimo że jesteśmy totalnie objedzeni, to i tak zawsze na serniczek znajdzie się miejsce. No i uwaga, ma to naukowe uzasadnienie. A wygląda to tak, że każde smaczne jedzenie wyzwala w mózgu dopaminę, czyli neuroprzekaźnik odpowiedzialny za uczucie przyjemności, który stymuluje układ nagrody. No i tak się składa, że z winy ewolucji szczególnie silną reakcję wywołują w nas potrawy słodkie przede wszystkim, a najlepiej również tłuste. Są wysokokaloryczne i bardzo ułatwiały przetrwanie naszym praprzodkom w świecie, w którym o jedzenie było bardzo trudno. No to dlatego my tak mocno pożądamy słodyczy. W naszym świecie są one szeroko dostępne, więc bywa, że je sobie hojnie, bardzo hojnie serwujemy. Bywa też, że stopniowo potrzeba ich coraz więcej i więcej, żeby móc osiągnąć ten dopaminowy high. A idzie to jeszcze dalej, bo już sama myśl o smakołyku może uruchomić wydzielanie dopaminy i taką chęć sięgnięcia po coś słodkiego. W tym dopaminowym spisku bierze też udział grelina, czyli tak zwany hormon głodu, który nasila chęć jedzenia dla czystej przyjemności. Nawet wtedy, kiedy mamy pełny brzuch. Nosi to nazwę głodu hedonicznego i jest prawdziwą zmorą naszych czasów. Wisienką na tym słodkim i tłustym torcie jest coś, co naukowcy nazywają sytością sensoryczną. A chodzi tu o to, że nasz mózg traci zainteresowanie tym typem jedzenia, dzięki któremu właśnie się nasycił. No i nie wepchniemy już w siebie ani kęsa pieroga czy sałatki, ale no właśnie, apetyt powraca, gdy mamy możliwość spróbowania nowej potrawy o kontrastowym smaku. Kiedy więc nasz mózg się nudzi, my rzucamy się na deser. A o tym, co jeszcze oprócz serniczka czyha na nas z okazji świąt, opowiadamy w najnowszym odcinku podcastu Crazy Nauka. Zapraszam.